Ja pochodzę z Zielonej Góry i wychowałem się na takim blokowisku, dosyć chyba dużym, największym, jeżeli chodzi o tamto miasto, razem z czwórką rodzeństwa, czyli razem też stworzyliśmy całkiem sporą rodzinę, bo było nas czwórka, ja, rodzice, 7 osób. Mieszkaliśmy w dwupokojowym mieszkaniu na parterze, co dało nam całkiem fajną sytuację, bo w dużym pokoju był też balkon i mogliśmy wychodzić. Mały pokój, który był naszym spaliśmy w tamtym pokoju, był taką bardzo fajnym miejscem, bo jak się rozłożyło te wszystkie łóżka, to był jednym wielkim materacem i wtedy ta cała hałastra, czyli 5 osób jak skakało, jak rozwalało to, no to można było troszeczkę poniszczyć. I mama znalazła taki sposób, że wypożyczała kasety i w dużym pokoju puszczała nam wideo z bajkami, żeby zagospodarować troszeczkę spokoju, czasu no mniej więcej godzinę, półtorej. I jednego dnia wypożyczyła Królewnę Śnieżkę i 7 krasnoludków i poszła sobie do kuchni gotować obiad. No miała zagwarantowaną godzinę spokoju. Tylko że wyszła taka sytuacja, że ta królewna i te krasnoludki trochę zbyt realistycznie wyglądały i one robiły takie rzeczy, że no, dzieci nie powinny ich oglądać. Ale nam to się podobało, przynajmniej mnie i moim braciom, bo na ekranie się dzieje, no to się dzieje, to oglądamy, a <laughs> moja młodsza siostra zaczęła płakać, moja starsza była strasznie taka, coś jest nie tak, mama usłyszała, że jest płacz, wbiegła do pokoju, wyłączyła, zabrała kasetę, przytuliła siostrę, no i już zawsze na drugi <laughs> raz sprawdzała, jaka kaseta rzeczywiście jest w środku. No i się nie zdarzyło potem. Tak. Ale i tak było fajnie.